Witam serdecznie na kolejnej lekcji, na kolejnej krótkiej lekcji. Jestem dalej w Chorwacji. Zobaczcie, jaki piękny kolor wody. Mamy też tu zielone sosenki i cykady, pewnie je słychać. Mam nadzieję, że nie zagłuszają mojego głosu. Ja jestem gotowy do wejścia do wody. I to, co wam nieraz mówiłem, uczymy się angielskiego przez otoczenie. Więc wziąłem sobie taką zabawkę do pływania od mojej córki. No i mamy tu przeróżne ostrzeżenia w przeróżnych językach. Angielski jest oczywiście na pierwszym miejscu, więc popatrzmy, co tu napisali. Czyli mamy English warning, czyli ostrzeżenie, tak? Mamy czasownik warn, ostrzegać, i rzeczownik warning, ostrzeżenie. Only to be used, piękna strona bierna. U nas by było pewnie napisane tylko do użytku. A co tu wyszło po angielsku? Only to be used, tylko do bycia użytym. Czyli to ed to nie jest czas przeszły, to jest nic innego jak imiesłów bierny ny, na, ne, ty, ta, te, użyty. Czyli tylko do bycia użytym in water, czyli w wodzie, in which, w której, the child, the, czyli to konkretne dziecko, za które ty jesteś odpowiedzialny, the child is within its depth, czyli to dziecko jest within, to bardzo ciekawy przyimek, w obrębie, jakby w obrębie jej, tej wody głębokości. Także normalnie mamy przymiotnik deep, głęboki, pisany przez dwa e, natomiast rzeczownik piszemy przez jedno e, no i na końcu mamy th. Skoro jest th, to ten wyraz z automatu jest ciężki do przeczytania, no bo jak jest TH, to musimy wsadzić język między zęby. Tu jest akurat wersja miękka, tak jak przy thank you, tylko przy thank you wystawimy język między zęby na początku wyrazu, a tu trzeba dać na końcu depth i naprawdę trzeba wystawić język. I co mamy dalej? And under adult supervision, tak? Mamy ciekawy czasownik supervise, tylko przy czasowniku akcent jest na pierwszą sylabę. Supervise, czyli nadzorować. I rzeczownik supervision. I właśnie przesuwam akcent. Supervision i to jest nadzór, czyli pod nadzorem osoby dorosłej. Under adult supervision. Uwaga, jak jest dorosłym, Brytyjczycy dają akcent na pierwszą sylabę, czyli adult, natomiast Amerykanie lubią dać na drugą, czyli adult, czyli under adult supervision. Ok? Dzięki, trzymajcie się.